Orkiestra Serc bije rekordy zbiórki. W Słupsku zebrano 375 tysięcy złotych, a licytacje internetowe wciąż trwają. Wzmacnianie fragmentów oraz rekonstrukcja i zabezpieczanie średniowiecznych obwarowań Słupska. Trwają prace przy XIV-wiecznych murach miejskich. Mobilny urzędnik wspiera ustszczan w załatwianiu spraw urzędowych. Program dotyczy osób o szczególnych potrzebach. Orkiestra Serc po raz 33 zagrała również w Słupsku. Na ulicę miasta w niedzielę o godzinie 9 rano ruszyło 250 wolontariuszy. W specjalne puszki przez kilka godzin zbierali pieniądze na rzecz chorych dzieci. Punktem kulminacyjnym słupskiego finału była impreza w hali Gryfia. Przyszły tłumy, często całe rodziny. Czekała na nich moc atrakcji. Przede wszystkim były licytacje, pokazy, w tym pierwszej pomocy oraz koncerty. Słupszczanie liczą, że pobiją ubiegłoroczny rekord zbiórki. Liczenie pieniędzy jeszcze trwa. Trwają także internetowe aukcje, które dadzą ostateczny wynik kwesty w Słupsku.
33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to oczywiście hematologia i onkologia dziecięca i te pieniądze zostaną przeznaczone właśnie na ten cel. My zebraliśmy razem z gminą Damnica w tym roku 374 946 zł i 51 groszy. Jest to kwota deklarowana na chwilę obecną. Kwota z kwesty, terminali, z licytacji Allegro oraz z e-skarbonki.
W regionie nie tylko Słupsk grał z WOŚP, sztaby podsumowują akcję. Jeszcze zanim na dobre rozbrzmiały dźwięki 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tegoroczną akcję zainaugurowali biegacze. Blisko 250 osób wystartowało w słupskiej edycji biegu Policz się z cukrzycą. Biegi pod sztandarami WOŚP odbyły się w całym kraju. Opłata wpisowa zostanie przeznaczona na zakup pomp insulinowych.
Wydaje mi się, że w tym wszystkim najważniejsza to jest taka solidarność, żebyśmy pamiętali, że są ludzie cierpiący i że ta choroba cukrzyca jest chorobą cywilizacyjną. Oprócz samego biegu mamy jeszcze inną konkurencję, czyli będzie tutaj slow jogging, będzie przede wszystkim marsz Nordic Walking, ale też wkomponowaliśmy tutaj w te nasze działania takie prosportowe taniec dynamiczny.
W słupski bieg zaangażowała się także Fundacja Subventum. Biegacze musieli pokonać dystans o długości 3,5 km. Start i meta zaplanowana była na dziedzińcu Zamku Książąt Pomorskich, a trasa wiodła ulicami centrum, w tym bulwarami nad Słupią.
Pochodzący z XIV wieku odcinek murów miejskich poddano renowacji, która ma na celu wzmocnienie fundamentów oraz rekonstrukcję i zabezpieczenie średniowiecznych obwarowań miasta. Usunięte zostaną ubytki oraz uszkodzenia spowodowane upływem czasu i warunkami atmosferycznymi. Jeszcze po 1945 roku w mur wkomponowane zostały budynki przymurne. Gdy je rozebrano, obwarowania poddano niezbyt udanej rekonstrukcji. Wówczas niektóre ich fragmenty odtworzono, jednak zastosowane wówczas materiały były niskiej jakości. To powoduje, że kilka fragmentów trzeba całkowicie rozebrać i na nowo zrekonstruować. Prace przebiegają zgodnie z wytycznymi konserwatora zabytków. Renowacja jest możliwa dzięki dotacji uzyskanej z rządowego programu odbudowy zabytków. W jej ramach trwają prace przy średniowiecznych murach miejskich przy ulicy Władysława Jagiełły, Dominikańskiej oraz Francesco Nullo. Przewidywany koszt prac wyniesie około 1 000 000 złotych, z czego 90% pochodzi z dotacji. Prace powinny się zakończyć do końca bieżącego roku. Ponad 60 szachistów rywalizowało w Zespole Szkół Ogólnokształcących w Słupsku. Szachiści przyjechali nad Słupię z różnych zakątków Pomorza, m.in. z Koszalina i Trójmiasta. Słupska Akademia Szachowa z myślą o nich przygotowała 3 turnieje, które trwały 2 dni.
To jest turniej na kategorie szachowe, odbywa się w trzech grupach. W każdej z grup jest około 20 zawodników. No, w tej, w której grają zawodnicy w wieku od 6 lat już do takiej późnej emerytury, można zrobić kategorię czwartą lub piątą lub trzecią kobiecą. W dwóch pozostałych grupach można zdobywać wyższe kategorie, w turnieju A nawet kategorie centralne, łącznie z normą na kandydata na mistrza.
Zawodnicy walczyli o palmę pierwszeństwa oraz o wyższe kategorie szachowe. Zawody w Zespole Szkół Ogólnokształcących były pierwszymi, które w tym roku odbyły się w naszym mieście. Akademia Szachowa planuje już organizację kolejnych. Ustecki samorząd z powodzeniem realizuje program Mobilny Urzędnik. Ma on ułatwić załatwienie spraw urzędowych przez najbardziej potrzebujących mieszkańców bez konieczności ich stawiennictwa w ratuszu. Usługa Mobilny Urzędnik adresowana jest do osób o szczególnych potrzebach, które nie mogą osobiście przyjść do urzędu, a mają do załatwienia pilne sprawy. Chodzi m.in. o osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności, chorujące w wieku 65+. Dzięki tej usłudze część spraw urzędowych mogą załatwić w miejscu swojego zamieszkania.
Mobilny urzędnik to usługa, którą będziemy realizowali już drugi rok. Zapraszamy do skorzystania z niej wszystkich mieszkańców Ustki, którzy z powodu wieku, choroby, niepełnosprawności mają problem z osobistą wizytą w urzędzie, a chcieliby załatwić sprawy. Obecnie sprawy z zakresu spraw meldunkowych Biura Ewidencji Ludności, Urzędu Stanu Cywilnego, Sprawy związane z ustecką kartą mieszkańca oraz sprawy związane z odpadami, ze złożeniem deklaracji dotyczącej wysokości opłaty za wywóz odpadów, czyli śmieci.
Usługa polega na tym, że osoba potrzebująca wsparcia telefonuje do ratusza i zgłasza taką potrzebę. Następnie urzędnik odwiedza ją w domu. Zgłoszenia mogą być dokonywane w godzinach pracy urzędu, telefonicznie pod numerem telefonu 725 434 859 lub mailowo na adres mobilnyurzędnik@um.ustka.pl.